Było to za panowania księcia Joachima von Nostitza. Joachim miał bardzo piękną żonę Ulrikę. Kochał ją niezmiernie, ale na drodze ich szczęścia stały jego podróże, bo był posłem. I z tego powodu często go tutaj nie było. Nie było go tutaj przez ponad półtora roku. Kiedy wracał taki stęskniony, służba wybiegła z zamku, donieśli, że żona go w tym czasie zdradziła.